Nie, słuchaj. No.
Tempę, on ci dał jakieś tempę.
No, patrz, nie tną w ogóle. No. Jak się Co nie?
Nie!
Przetnę jeszcze z drugiej. Zobaczymy, jakie wytrzymałe mamy te linki, nie? No, całkiem dobrze się trzyma, nie?
E, idzie.
Ciekawe uczcie?
Ciekawe, no, ale nie najgorsze.
Ciekawe, nie? Nie najgorsze, czyli podoba ci się.
Pewnie.
Nie śpieszyć się. Dobra, to jeszcze poczekam. Skoro mam się nie śpieszyć, no to...
Nie to wiary.
Dobra, no jeszcze jakieś zdjęcie. No, nie tną w ogóle. Jakie w ogóle masz plany na resztę dnia, co?
Chcę to grać szczęśliwie!
Patrz, dalej się trzyma.
<laughs> Nie! Hit.
Już w tym momencie to na jakichś dwóch nitkach.
Nie no, dajesz mi przeżycia.